Dojrzała kobieta nie musi matkować swojemu partnerowi. Nie ma też ambicji, aby za wszelką cenę go zmienić, nauczyć go życia, czy też terapeutyzować go. Kompletna i wystarczająca kobieta pozwala partnerowi być tym, kim jest. Stawia swoje granice, mówi, co jej się podoba, czego nie lubi, bez osądów, bez wyrzutów. Po prostu mówi tak, jak jest i jak czuje. I przygląda się sobie w tej relacji, czy ta relacja jej służy i czy jest ona dobra dla ich obojga. Gdy na swojej drodze mężczyzna, który żyje jeszcze w starych schematach, spotka kompletną i wystarczającą, dojrzałą kobietę, zaczyna się gubić. Ogarnia go lęk. Nie ma bowiem przy nim nikogo, kto mówi mu, tak się nie robi, a znowu to źle zrobiłeś, ty zawsze coś nabroisz, niczego nie zrobisz dobrze, za co się zabierzesz. Nie ma kogoś, kto krytykuje, nie ma kogoś, kto uczy, nie ma kogoś, kto dominuje. Przychodzi lęk. Przychodzi lęk uruchamiany przez pokłosie starego powiedzenia, że jak nie bije, to nie kocha. Jak nie krytykuje, jak nie osądza, jak nie ocenia, to znaczy, że jej nie zależy. To znaczy, że nie kocha. Ciekawe. Ciekawa jestem, jak wy to widzicie. Przytulam. Iwona Kulwicka, Miłość po 40.